Szanowni Państwo, dzisiejsze podpisanie umowy między firmą koreańską KAI a Wojskowymi Zakładami Lotniczymi nr 2 to jest jakby zwieńczenie długotrwałych negocjacji. To jest również efekt tego, że Polska kupuje 48 samolotów FA-50, z czego 12 już jest w Polsce i 12 jest tutaj w bazie w Mińsku Mazowieckim. Docelowo ma być 48, brakuje jeszcze 36, ale 36 docelowo będzie tutaj tych samolotów FA-50 w bazie w Mińsku Mazowieckim. Myślę, że do końca roku te samoloty FA-50 będą podrywały się w dyżurze bojowym. W tej chwili trwają jeszcze szkolenia pilotów, ale ta jednostka bojowa będzie ogromnym wsparciem również dla bezpieczeństwa nieba polskiego, dla bezpieczeństwa Polek i Polaków. To jest takie ogromne wzmocnienie również i obrony Warszawy, bo po to tutaj w Mińsku Mazowieckim 23 Batalion istnieje. Chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim obecnym w sensie strony koreańskiej, ale jednocześnie też chcę bardzo serdecznie podziękować panu ministrowi Kulaskowi, który nadzoruje również pracę PGZ-u, prezesowi PGZ-u także, ale również prezesowi Wojskowych Zakładów Lotniczych nr 2. To jest ta gwarancja tego, że ta jednostka lotnicza, która będzie służyła w Armii Polskiej, będzie miała zapewnione prawidłowe funkcjonowanie. Szanowni Państwo, to jest to podnoszenie na wyższy poziom również i bezpieczeństwa nieba polskiego w związku z tym, co dzieje się poza granicami Rzeczypospolitej Polskiej. Mam na myśli oczywiście wojnę na Ukrainie. Praktycznie nie ma tygodnia, żebyśmy nie podrywali swoich i sojuszniczych myśliwców po to, żeby przeciwdziałać tym atakom bezpardonowym strony rosyjskiej na Ukrainę. Myślę, że to jest wyjątkowy dzień, za który bardzo, bardzo serdecznie chcę podziękować wszystkim tutaj zebranym. Ogromne brawa dla was wszystkich, moi drodzy, z podziękowaniem za trud, za wysiłek, za to wszystko, co robicie, żeby ta współpraca między Rzeczypospolitą Polską a państwem Korea naprawdę przebiegała w sposób bardzo znacząco prawidłowy. Bardzo dziękuję panowie ministrowie, panie ambasadorze, szanowni państwo, serdecznie dziękuję i gratuluję.